Jest dzisiaj, moi drodzy, wyjątkowy czas. Jestem bardzo zmęczony, bardzo śpiący. I mogę wam powiedzieć tylko jedną rzecz. Kiedy, kiedy nie sypiasz normalnie, to wtedy zaczyna się dziać coś takiego, jak wracasz do domu, to zaczynasz odsypiać czas, w którym nie odespałeś. To jest rzecz, moi drodzy, to jest, moi drodzy, rzecz normalna, że jak nie śpisz tak, jak trzeba, to odsypiasz właśnie ten czas, w którym nie spałeś. I niestety, moi drodzy, tak to właśnie jest. Więc jeśli twój, e, twój, twój sen nie jest taki, jaki trzeba, to później człowiek robi się rozregulowany.